Witam w następnym materiale z Fiata Pandy. Felgi na myjni umyte. Oczywiście jeszcze tam dokładnie się doczyści. Ale tak, chciałem Wam pokazać, jak wyglądają. Minimalne naloty rdzy są, więc myślę, że może papierem ściernym uda się to zlikwidować. Ale zobaczymy. Oczywiście ten kapselek, ale dzisiaj tutaj ruch. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Ten kapselek także będzie wyczyszczony. Całość będzie oczywiście pomalowana na czarno. I będę kładł podkład. Mam taki specjalny od rdzy, można stosować na rdzę, ale ja oczywiście rdzę usunę, później nałożę ten podkład. Dopiero będzie w późniejszym etapie już felga malowana preparatem od felg. A dzisiaj też taka pogoda jest, że raz pada, raz nie pada, więc nie wiem, czy będę dzisiaj malował. Zobaczymy. Być może sobie dzisiaj tylko przygotuję tak mniej więcej felgi. Tutaj na przykład widać, że jest ok, a tylko tutaj takie powierzchowne. Dobra, biorę się za papier ścierny. Jeśli uda się ręcznie, no to oczyszczę ręcznie i widzimy się za moment. Dobra, tak wstępnie mniej więcej sobie felgi oczyściłem z tej powierzchownej rdzy, tam gdzie widziałem. Zresztą tak jak Wam mówiłem, mam preparat, który można stosować bezpośrednio na rdzę. Jest to podkład. Zobaczymy, jak on się będzie spisywał. Tutaj podjechałem. Ciężko mi się pracuje, muszę chyba zmienić lokalizację. Albo ktoś wylał jakiś szambo, albo coś, no bo masakra, jest taki smród nie do zniesienia. Tak widzicie, dekielki też oczyściłem z tej luźnej rdzy.
No i dobra. Trzeba poszukać zmywacz do hamulców. No, trzeba czymś to odtłuścić. A nie mam przy sobie, więc jak nie znajdę, muszę kupić. Akurat będę miał. No i wtedy zobaczę, czy jeszcze trzeba coś poprawić, doczyścić, bądź zastosujemy już preparat podkład. Tak jak mówiłem, taki specjalny, który można stosować także na rdzę. Oczywiście luźne fragmenty rdzy usuwamy. No tutaj luźnych fragmentów nie ma, tylko takie powierzchowne ogniska, które no doczyściłem z większa, tak jak widzicie. I lakier do felg kupiłem tym razem inny. Z połyskiem zobaczymy, jak to będzie wyglądać, czy będzie to ładnie wyglądać, czy nie. No ale dzisiaj mamy mniej jak 10 stopni, więc pogoda jest taka kiepska. Lepiej jak świeci słońce i jest około 20 stopni. A jeszcze dzisiaj pochmurno, tak jak widzicie, chmurzy się. Więc nie wiem, czy będę nawet kładł ten podkład. Zobaczymy. Jak nie, to położę sobie na następny dzień, niech to przeschnie. Dobrze by było mieć właśnie, wykonywać takie prace w warunkach garażowych, więc jesteście spokojni, że jak pomalujecie, a jest pogoda taka jak na przykład dzisiaj, może ten deszcz nie spadnie i nie narobi tylko problemów. Dobra, widzimy się za moment, jak skombinuję. Oczywiście zmywacz, trzeba to zmyć, ten wszystko pył z czyszczenia i zobaczymy, co dalej. No więc tak jak widzicie, zmieniłem lokalizację. Tutaj będzie spokojniej. No i mam zmywacz do hamulców. Odtłuściłem sobie felgę z tego pyłu. Jeszcze trochę tam elementów, tak jak tutaj na przykład, czy tutaj na dole, czy tutaj taki kawałek. No jest do poprawy. Tutaj na dole.
No tu jest trawa z tej strony, więc troszkę ciężko będzie robić, ale dobra. Ja to poprawię i no na razie się rozpogodziło, więc zobaczymy. Może nie będzie padać. A więc mamy następny dzień. Dzisiaj nie będzie padać, mimo że także jak widzicie jest pochmurno, są chmury, ale czasami wychodzi słońce, więc tak. Tak widzieliście parę minut temu, czyli wczoraj, felgi były mniej więcej przygotowane, przeczyszczone, odtłuszczone. Minęła noc właściwie i no jeszcze sobie troszkę poprawiłem, naładowałem akumulator do wkrętarki i no tu oczywiście tak jakoś strasznie dużo rdzy nie było, tylko taka powierzchowna gdzieniegdzie. No to ona jest usunięta. Trochę sobie przeszlifowałem także śruby tutaj. Chociaż na tych kantach nie mam jak, bo nie mam bardzo podejścia. Ale tak to wygląda przed nałożeniem podkładu, który można stosować bezpośrednio na rdzę, tak jak mówiłem. No więc dobra, odtłuszczam i będę kładł ten podkład. No i dobra, felga jest odtłuszczona. Niech sobie przeschnie, odparuje. Jeszcze tutaj wezmę ręcznikiem papierowym i wtedy jak wygarnę ten brud ręcznikiem papierowym, dopiero wtedy będę kładł podkład. Tak jak widzicie, neutralizator rdzy jest położony. Mamy połysk na feldze. Oczywiście rdza była oczyszczona, ale tam na pewno takie minimalne ślady zostały. Dlatego jest psiknięte neutralizatorem rdzy. Niech on sobie działa parę godzin. No więc tak to wygląda. Tak jak mówię, niech sobie działa parę godzin. I ja będę felgi malował, ale dopiero na następny dzień.
A więc do zobaczenia za parę godzin. A więc widzimy się następnego dnia. Tym preparatem, którym spryskałem felgi. Jest to preparat zatrzymujący korozję. Dlatego się tak świeci. I po spryskaniu, po użyciu tego preparatu trzeba odczekać minimum 12 godzin. Dopiero później można nakładać lakier, jakąkolwiek inną farbę. A więc zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Pojechałem na myjnię, oczywiście jeszcze sobie samochód umyłem, to znaczy felgi. Spłukałem. Zaraz przetrzemy, żeby nie było żadnego kurzu ani nic. Dopiero będziemy zaczynać malowanie. A więc tak jak widzicie, felgi już są pomalowane. Tu już za parę minut ściągam te karty i przełożę sobie tu na tą felgę przednią, ponieważ jeszcze pozostał ten rant. Jak widzicie, niepomalowany, więc trzeba to dokończyć. Tu już jest pomalowane łącznie z rantem. Tutaj także niech sobie przeschnie. I na tym zakończymy. Dobra, więc widzimy się już za jakieś kilkanaście minut. Może godzinę, dwie, jak już będzie robota skończona. A więc zobaczymy się na podsumowaniu. Później w następnych odcinkach będziemy już działać z czym innym. Jak będzie bardzo ciepło, jak przyjdą temperatury około 20-30 na plusie, no to pojadę wtedy na kanał. Trzeba przejrzeć z powrotem podłogę. Wszystkie tutaj elementy, progi dokładnie tam, gdzie będą jakiekolwiek ogniska rdzy, oczyścić. I także już nałożę ten neutralizator rdzy, taki jak nałożyłem tutaj na felgi.
To tak samo zrobię z ogniskami korozji, które gdzieś spotkam na podłodze, pod autem, czy na progach. Później będziemy kłaść podkład, no i oczywiście warstwę zabezpieczającą. A więc troszkę inaczej to będę robił, jak kiedy ja to robiłem? 2 lata temu chyba minęło, odkąd zabezpieczałem podłogę, więc zobaczymy, w jakim ona jest stanie. No i dobra, co jeszcze miałem powiedzieć? Oczywiście tutaj przejrzymy wszystko, tak jak mówię. Wszystko szpary. Czy coś się nie stało. Tu nic nie poprawiam, bo tak jak wiecie, jest to plastik. Być może samochód, jak powtarzam, pójdzie kiedyś do malowania, dlatego no na razie jest jak jest. Dobra. Do zobaczenia później. A więc felgi przeschły. Tak się prezentują. No i dobra. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, będzie mi oczywiście miło, jeśli zostawisz lajka, komentarz oraz zasubskrybujesz kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. A więc do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!